Ale zrobiło się klimatycznie. Napaliłam w kominku, nawet w trzech. <laughs> Nie no dobra, żart. Idziemy do Leroy Merlin na przegląd zniczy. Ale fajne, co? Dodaje ciepło? Gdzie to? Zobaczcie, w temacie Halloween, jakie dynki, podkładeczki, jakie fajne. Ile one? dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Świetne. <laughs> Bo takie żółte. Ta w ogóle jaka. O. Podobne do tych w Auchan, no nie? Też ładne. Albo białe. I one są po ile? Po dziewiętnaście. Latarenki dziewiętnaście. A tam w ogóle jaka fajna, o. <laughs> Co to jest? Jakaś czarownica. Też fajna. Ile ona? dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, ale przyszliśmy na znicze, więc już idziemy. Co tutaj jeszcze? Jakieś promki. Produkt z gazetki. Dobra, idziemy na znicze. Dobra, w temacie sztucznego kwiata. dwanaście, dziewiętnaście, trzydzieści siedem to jest bukiet z chryzantem, dwanaście centymetrów. Albo osiemdziesiąt dziewięć bukiet wiązanka. No to chyba gdzieś dalej, nie? Czy to tutaj takie kompozycje są? Nie. No tutaj chyba to jest kompozycja, tak. Zobaczcie. Dobra, nie będę wyciągać, mam tylko jedną rękę. O. O, tu można coś wyjmiemy. Coś takiego. No ładne, co? dziewiętnaście albo dwanaście. Te też fajne. Okej. A to? To coś takiego. Tutaj czerwona. Fajny wybór. Dobra, idziemy. A nie, jeszcze tutaj. <laughs> O. Takie są te bukiety. No taki konkretny, no nie? Do wazonu. No co, czytnik i naprzód. Tu ceny. Tak, nie wiem. Dobra. Zobaczcie w ogóle, jakie ładne dywaniki. Ale ładne, no. W drodze tak wiecie, po te znicze, ale to jest takie ładne. Że mówię, dobra, podejdę. I to jest tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Różne kolory, różne, różne. Zobaczcie. O. Takie inne, no nie? Tutaj w ogóle jaki chodniczek.
Czy co, chyba tu wrócimy na taki przegląd. A te bardzo podobne były gdzie? W Pepco? Nie, w Biedronce? Gdzie to było? W Biedronce Outlet, tak. Jakoś tak. O, czarne. I takie jaśniutkie. To jest szary, zielony. Coś takiego. <clears throat> Fajne. W ogóle też jaśniutkie. trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć z frędzlem. Coś większego. siedemdziesiąt czterdzieści sześć. O, też ładne. Gwiazda to może nie. Ksokso. Kocham, kocham, tak? To są te symbole? Chyba tak. No i włochacze, tak pod święta, nie? czterdzieści dziewięć, białe pięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt dziewięć, to jest wymiar sześćdziesiąt na sto i szary sześćdziesiąt na sto siedemdziesiąt dziewięć. Okej, a tutaj ojejku. Dawno tak tych chodników nie widziałam. Zobaczcie, jakie fajne kolory. Miałam jakiś taki chodniczek. Ale fajne wspomnienia. Taki czerwony w ogóle. Ile on? dwadzieścia osiem czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt pięć na sto dziesięć. Dobra, to jeszcze zobaczymy sobie tego, co? Tu jest coś ładnego. To jest dywan sześćdziesiąt siedem na sto pięćdziesiąt i całe siedem dyszek. No i to jest ładne. Tutaj również. Też ładne. Dobra, idziemy po znicze. Nie wyjdę stąd. A tu w ogóle zobaczcie, jakie fajne. osiemdziesiąt na pięćdziesiąt. Świetne kolory. Lubię takie. Mega. Dobra, przyjdziemy tu jeszcze. Jezu, idź kobiety na te znicze. Powiem wam, nie wiem, to jak nie ma tak zgubić <laughs> Leroy Merlin. Chyba za daleko poszłam. Nie ma zniczy, nie ma zniczy, nie ma zniczy. Niemożliwe. Dobra, szukamy. Dobra, jest dobrze, zaczynają się donice, więc może tutaj będzie dział ze zniczami. Zobaczcie, jakie ładne tutaj te dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia dwa na sześćdziesiąt dziewięć. Złota też bardzo ładna. Albo takie prostokątne, sto siedemdziesiąt dziewięć i sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Co myślicie? W ogóle jakie to są kolory? Czarne, szare. Albo takie malutkie sto pięćdziesiąt dziewięć. Okej. A tu macie wymiary jak coś. Tu jakie donice. O ja. dwieście dwadzieścia dziewięć, a te małe sto dziewięć. Dobra, idziemy na poznicze, poznicze, poznicze. Zobaczcie, jaki wybór. Nie wytrzymam.
Znicz ledowy dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a wkład jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli o, coś takiego. Znicz kapliczka dwadzieścia cztery, latarenka trzydzieści dwa na promce, w ogóle ten tutaj ładny. trzydzieści dziewięć, czas palenia sześćdziesiąt godzin. O, ten jaki w ogóle trzydzieści dziewięć złotych. Ale nie mam czasu palenia. Dobra, tutaj takie ciupinki, dwa złote, dwadzieścia godzin. I takie po cztery, jedenaście, niecałe dwanaście złotych, ale nie widzę godzin palenia. No tam chwilka, nie? Tu jeszcze taka, taka drobinka. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i trzy, pięć, siedem. Okej, o, mamy ten wianek dekorowany i całe cztery dyszki. Tak się prezentuje, zobaczcie. Co myślicie? Jeszcze z takim różem. Okej, w ogóle tu jakie piękne bukiety. Ile one? siedemdziesiąt dziewięć albo czterdzieści dziewięć. Kompozycja, kwiat misa. Aha, to jest taki misia. O, coś takiego. Oj, to jest dużo, zobaczcie. Dobra, nie wyjmę, no bo nie ma. O, dobra, tu jest pokazane, już wam pokazuję. Coś takiego. No. Tylko to jest pięćdziesiąt dziewięć. Takiej tutaj misie. No i te na lewo ładne. Podejdziemy? Zobaczymy. O, te bardzo ładne. osiemdziesiąt dziewięć. Świetne. Co myślicie? Dobra, wkłady to są jakie? Parafinowo sześć pięćdziesiąt i cztery dziewięćdziesiąt. pięćdziesiąt godzin i siedemdziesiąt dwie godziny ten większy, te większe. Fajne zapałki. Okej, w ogóle kapaka tutaj duża. Świetne. O, to są te ciupiny, te znicze za trzy złote. No trzy złote, naprawdę, zobaczcie różne kolory. O, okej. dziewięć złotych, dyszka. A to są te tacki, które pokazywałam gdzie? W Leclercu. Gdzie sobie można wyukładać znicze. Przegląd z Leclerca również na kanale. W ogóle dużo przeglądów, jeśli chodzi o Wszystkich Świętych, także zapraszam. Tutaj są te po pięć pakowane. trzy czterdzieści dziewięć. O ja, jakie to jest tanie to szkło. Szkło. Zobaczcie, jakie jest trzy czterdzieści dziewięć. Naprawdę. Biały. Żółty. Okej. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo dobre ceny znicze. Jejku, naprawdę.
I takie kolorki jeszcze. A tutaj coś z szybką. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jakaś promka. Z trzydziestu, a, one są na promce teraz. trzydzieści dwa złote jak coś. Od piątego października do dwudziestego piątego. To jest w ogóle produkt z gazetki. Dobra. A tam te takie są bardzo podobne. Gdzie to było? W Leclercu. Tak. Okej. O, tutaj ławka. sto sześćdziesiąt siedem złotych. Gdyby... To jest plastik? Plastik. Okej, ale tak jest spakowana, więc o, w takim małym pudełeczku. Co tu jeszcze mamy? Kamień. pięć kilo i dwadzieścia kilo. dwadzieścia kilo siedemnaście osiemdziesiąt osiem. pięć kilo nie widzę ceny. O, tu jest cena tych zniczy też. cztery dyszki. Z takim wkładem. Co myślicie? Ładny, no nie? O, tak wam odjadę. Fajne. Te na promce też pokazywałam. Poczyniliście już zakupy na Wszystkich Świętych? Ja jeszcze nie, ja póki co zwiedzam. <laughs> dwa dwadzieścia dziewięć również na promce. Produkt z gazetki od piątego do dwudziestego piątego października. Czyli co, chyba przedłużymy te przeglądy. Ja tak mówiłam, że do piętnastego będę się tam biegać po tych sklepach odnośnie tych wszystkich świętych, tych przeglądów. Ale skoro są promki, zaczynają się, kończą się dwudziestego piątego, to może w ogóle przed samymi wszystkimi świętymi będą jeszcze lepsze promocje. Także dobra, zrobimy taki, taki filmik z takimi promocjami. Ładny ten znicz taki leciupinka, ale to się liczy pamięć, a nie wielkość, nie? Tutaj dwadzieścia siedem, również produkt z gazetki. Bardzo podobne te również były w Leclercu. Znaczy chodzi o tą szatę, nie? Bo znicz całkowicie inny. No i takie białe. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Fajne. Dobra, a nie, jeszcze tutaj dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Duży, konkretny znicz. O, i jeszcze wkłady to są olejowe. Tak, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt sześć godzin. To jest taki. I na promce, również do dwudziestego piątego października, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu jest ile godzin palenia? Nie widzę. pięć dni. Olejowe, dobra. Albo tutaj czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest osiem dni. Również olejowe. Dobra. To co, mamy to co? <laughs> Dzięki, że byliście. Do następnego, cześć. Jak oczywiście jeszcze z czegoś tutaj nie wypatrzę. Dobra, nie, no jeszcze mamy kwiaty sztuczne. Dobra, chodźcie, idziemy.
W ogóle zobaczcie, jakie ładne. Jaka ładna osłonka, śliczna. Z takim stojaczkiem, czterdzieści sześć złotych. Ale to są ładne stojaczki na doniczki w ogóle. pięćdziesiąt dwa. Okej. Tu jaki w ogóle? Zobaczcie, stojaczek. A tutaj taka drabinka. Dobra, idź na sztuczne kwiaty. Jeszcze tutaj coś mamy. Ale co? Jeszcze nie mamy chryzantemy żywej. Ja już się pożegnałam. Dobra, więc zobaczymy jeszcze. Chryzantemy czy mają. Ale ładne tutaj te. Begonia sztuczna, sześćdziesiąt cztery złote. Wiecie co, to wygląda jak żywe. Serio, zobaczcie. Mega. No, jakieś ciupiny. Dobra, idziemy na chryzantemę żywą, co? Zobaczymy, czy jest. Dobra, zaraz się łączymy jeszcze na chwilę. To jest żywy kwiat. szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, bardzo ładne storczyki. Ten niebieski jest po prostu mega fajny, ale chryzantemy nie widzę. Tu jakie te, co to są? To co jedzą te owady, nie? <laughs> Coś owadów brakło, tak, takie przyschnięte, albo się czają. Dobra, chyba nie ma. Jakie fajne kaktusiki kolorowe, zobaczcie. Ale ładne. <laughs> Tu jakie świetne. Ile one? I cała dyszka. Dobra. O panie, jakie ślepia. <laughs> Bliźniaki pojedyncze. Fajne. A tutaj coś takiego. Podobne były w Auchan w zeszłym roku, a tu już z serduszkiem, a? Czyli pod walentynki tak szybko? Nie, tak po prostu może na prezent komuś, nie? To w ogóle jakie. <laughs> Świetne. I te, jak coś siedemnaście złotych. Dobra. A chryzantem jak nie było, tak nie ma. Dobra, słuchajcie, żywa chryzantema na zewnątrz, na ogrodzie. Czemu ja się spodziewałam, że będzie w sklepie? Wrzos, cała dyszka. O, coś takiego. Także i tu jest fajnie wyeksponowane, zobaczcie. Ewentualnie kolor, trzy kolory łącznie. Żółte i one są dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale cena ok, no nie? O, tak się prezentują. Dobra, tam coś jeszcze. A tu w ogóle jaki wybór. Jeszcze są za sześć złotych. Za sześć, jak one wyglądają? O, nie wyjmę. O, coś takiego za sześć złotych. Dokładnie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Różne kolory. Ok. To jest dwanaście. dwanaście. Dobra, czyli wszystko wiemy. No to kończymy. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć.